Pan wie, co było głównym tematem tego szczytu klimatycznego w Brazylii? Głównym tematem było odstąpienie od korzystania z paliw kopalnych, a więc ropy naftowej, gazu ziemnego, węgla i tak dalej. Odstąpienie od korzystania z paliw kopalnych, żeby planeta przestała płonąć. I jeszcze, proszę pana, goście tego szczytu klimatycznego w Brazylii się nie rozjechali, kiedy brazylijski prezydent Lula da Silva wydał zgodę na robienie odwiertów w Amazonii. Odwiertów w poszukiwaniu ropy naftowej w Amazonii. No więc wie pan, to było, naj, to było clue całego tego szczytu klimatycznego. Jak widać, nikt, żaden z uczestników w to nie wierzy, w te brednie o tym, że planeta płonie.